Czy wiesz, że pomogłaś wielu dziewczynom uwierzyć w siebie? I to jest pytanie od Karoliny.
Y nie wiem. <laughs> Nie, nie wiem. To znaczy, jeżeli tak jest, no to, no to super. Chociaż nie zastanawiałam się nad tym od dłuższego czasu.
Spoko. Okej. <laughs> Okej. Słuchaj, Beata S. pyta, czy Ula Cieplak lubi gotować... Pyta, Ula Cieplak lubi gotować i piec. A jak jest z Julią Kamińską? Lubisz kucharzyć? Hmm.
Ja, ja bardzo lubię, tylko że prawie nigdy mi nie wychodzi. Ale naprawdę bardzo lubię.
A co na przykład ci wyszło?
Wyszło mi kiedyś spaghetti.
To sporo już. A herbata? Jajecznica?
A herbatę umiem zrobić. Z jajecznicą bywają problemy.
Spoko. Dobrze. Przejdźmy do następnego pytania, które zadała Oliwia. Nie boisz się, że rola Uli Cieplak stanie się twoim przekleństwem?
Trochę się bałam, że może nie będę miała potem faktycznie żadnej innej pracy, że wszyscy będą kojarzyć mnie tylko i wyłącznie z tą rolą, ale, ale tak nie mam specjalnie napięcia na to, żeby, żeby tak się nie stało, bo nawet jeżeli, no to, to, to nie jest mój zawód i co prawda chciałabym jeszcze zrobić jakieś rzeczy, ale jeżeli to się nie stanie, no to, to, to trudno, po prostu będę tłumaczem.
Mhm. Spoko. A telefony dzwonią już? Menadżerowie...
Coś tam się odzywa.
Czyli nieźle. Telefon nie milczą. Dobrze. Pytanie od Eweliny. Sunshine.
<laughs>
Czy twoi fani widzą ci, widząc cię na ulicy krzyczą z wrażenia, jak w przypadku twojego kolegi z planu Filipa Bobka?
Nie, za mną nie krzyczą ciągle jeszcze. Ciągle mam, mam spokój. No chyba że założę okulary.
No właśnie, dlatego, że masz po prostu trochę inaczej wyglądasz, czy trochę bardzo inaczej wyglądasz w rzeczywistości i w, na planie, to chyba o to chodzi, prawda? Że nie do końca cię rozpoznają jeszcze ludzie.
Tak. Chociaż os- ostatnio przeszłam się w niedzielę po, po, po mieście zupełnie bez charakteryzacji, bez okularów i, i trzy razy zdarzyło mi się, że ktoś za mną krzyczał. Ale to był pierwszy raz.
No to były sympatyczne okrzyki oczywiście.
Tak. Tak, raczej tak.
Dobrze. Stefan chciałby się dowiedzieć, czy prywatnie mogłabyś się zaprzyjaźnić z Ulą.
Oczywiście! Ula jest wspaniałą osobą, bardzo ją lubię.
Dobrze. Jennifer z kolei bardzo się ciekawi, jak to robisz, żeby nie śmiać się, kiedy Małgorzata Socha wypowiada swoje prześmieszne kwestie.
<laughs> Co robię? Um, nie patrzę się na nią.
Śmiejesz się.
<laughs> Nie, nie, śmieję się czasem, czasem się gotuję. Chociaż z drugiej strony mogło się robić tak profesjonalnie i tyle razy próbujemy, że, że już jestem przyzwyczajona. Poza tym ja wcześniej czytam te teksty i raczej etap śmiania się i gotowania przeżywam w domu. Także na planie już, już nie jest to problemem. Dziękuję Wam bardzo za pytania.